Dawaj go, ja ci pomogę, Leszek.
No kurde, nie mogę, no.
Uuu, jeszcze ci. Dobra, ja Leszek uciekam, nie wiem jak ty. Bo tu jest ten.
Kejni! No kurde, jungler difference, chłopie.
Mam W.
No na topie byśmy zabić, to co? Nie liczy się.
No, a on już dwa razy był u nas, chłopie.
No
Dobry dżungler
No.
bo bez wizji gracie.
robię, co ty gadasz? Właśnie, wasza wina.
Jak nie? No jest wizja, chłopie, tu, nie widzisz?
No. To, to jak się gra na Kaina, to się tutaj daje.
Nie umiecie grać.
Bo on przez ścianę przychodzi.
To dawaj tam. To nawet nie jest dwa razy więcej, tylko więcej niż dwa razy więcej.
Dobrze, jest ty.
Czaisz, chłopie?
No widzisz, teraz mida zabiliśmy.
Bo ty byłeś zero, bo ty byłeś zero.
No, ale on się do bazy musi cofnąć.
Tak.
Ja teraz z bazy wróciłem, mida zabiliśmy. Ja i zaraz wam Kayn przyjdzie, a bota. Dajcie tutaj warda.
Wypierdolił.
To ty, ty przyjdź, kurwa, ja nie mam.
Dobra.
Czekaj.
Tam za ścianę.
No tu się daje, jak się gra na Kaina. Taki protip.
Ty się, kurwa, znasz.
No.
Dajmy może mi spuszczować.
<laughs>
<laughs> Jo.
Ej, zabijemy!
Przecież był tam wart, chłopie.
Odwracamy, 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 dawaj, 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 dawaj,
No,
Macie tam Kane?
dawaj, dawaj.
odwrócisz, kurwa.
No dawaj, dawaj.
Odwrócony, kurwa, tangens kontangens, chłopie, chyba. Odwrócone twierdzenie Pitagorasa, chłopie. No zabijemy, zabijemy, mnie zabiją, chłopie.
No kurde, ulta mi... Dobra. Ja...
Dobry jesteś, chłopie, no.
To przez ping.
Ja się nie dziwię, Wojtaszek, że jak słabo, jak prawie tyle ma creepów, co twój support.
<laughs>
Bo mi kradnie całą farmę.
No jak cię nie ma, to sobie daję W W, Q, R i wszystko moje.
Ty zabiłeś?
No.
No i lipa.
O jest!
Pomocy, chłopaki.
Hahaha, już za późno.
Mogę?
No.
Zajebiście.
Mocny jestem ze...
<laughs>
Ej, nie, ja chcę się cofnąć, nie chcę tam iść, chłopie.
<laughs>
<laughs>
Chodź, ubijamy ich tu.
Screw him blue czy coś.
Wow, right boss.
Kane,
Dawać
Ej, ty,
dawaj go.
Kaina, dawać Kaina.
boss, boss.
No kur...
<laughs> Już rzucił mi na plecach.
Luma lata.
O
Ale tam nie
Czego on jest taki broken?
kur...
idę. Pierdolę. Nie ma co tam iść.
No nie mogę, on jest taki sfidowany, no kur...
Puść mnie, puść mnie.
Nie ma co.
Ej, bo ja mam stuna jak coś.
Ten tam.
Poczekacie na mnie?
To jest pierwszy.
No.
Nie.
Bo mnie te krzaki zdradzają z pasywki za chłopie.
<laughs> Dobra, let's go. Tu będzie, tu będzie, ward, ward, szybko. Co jest?
Nie, żart.
Zajebiście, chodźmy od dołu. Obiektywy, obiektywy.
Ej, puść mnie! Pa, wziął mnie do Bydgoszczy prawie.
Do Bydgoszczy.
Wziął mnie do Bydgoszczy!
No czego mi nikt nie pomaga?
Styr to się poli.
Jeszcze przegrali nam dziś Barona.
Nie.
Jest Baron.
Dobra, kończymy, kończymy. Chodźcie, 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 chodźcie. Wyścig, wyścig, wyścig.
Oni, szyb, oni szybciej skończą. Albo teraz nie.
M F K nie żyje.
Kurwa, jestem dobry, możecie mi podziękować.
Essa. Kindred dodaje.
Pet ty.
<laughs>
Nie,
<laughs>
<laughs>
Ryba.
Jasne, bo się przeteleportuję.
Ryba atakuje rybala.
Dobra, idę.
Dawaj ćpunem.
Zamykam.
S, dawaj piwo.
No i kusza.
Co? Oni zrobili barona?
No już chwilę temu.
No już dwie minuty temu.
Już mi się kończy.
Kiedy?
To tak się opierdolę na tej dżungli.
No.
No, plus jeden.
No bo k***a nie mogę nic zrobić.
Już nie mają.
To to było na początku coś zrobić.
Na początku to mi neta wyjebało. <laughs> Zostaw k***a kraba! Zostaw kraba!
Kradnijcie mu wszystko. Nie, nie, nie.
Bez smajta dawaj, bez smajta.
Weź mu, weź mu, weź mu, weź mu.
Bez smajta grajcie.
Ale kita. <laughs>